Czy to faktycznie pogrzeb klubu dzisiaj?
Wygląda na to, że po tym, co żeśmy tutaj wszyscy usłyszeli, raczej tak, choć w pewnym momencie pojawiła się szansa tego, żeby to wszystko uratować. Między wierszami pojawił się jeden z wniosków, między innymi mój, żeby próbować stworzyć zarząd składający się z trzech członków sekcji piłki ręcznej, trzech członków piłki nożnej i honorowego burmistrza. Jednak ta opcja w ogóle nie przeszła, a dla mnie było to jednak czymś, co by naprawdę mogło spowodować to, że dotacja, którą przyznaje Urząd Miasta, w pełni by była kontrolowana przez dwie sekcje. Mogłoby to naprawdę wyglądać lepiej, niż może wyglądało do tej pory, ale no niestety to nie przeszło.
Burmistrz nie tylko nie zgodził się brać udziału w zarządzie, ale także na słowa Serwinowskiego, Jarosława Serwinowskiego wyszedł całkowicie z sali.
To znaczy, było to skierowane tak może trochę nie w tą stronę, co powinno, bo dla mnie, jeżeli ktoś ma rozliczyć dotację, to ją powinien rozliczyć. A pan burmistrz dla mnie w tym momencie jest człowiekiem takim, który przejął coś, co do niego wcześniej nie należało. Grant, który był wydany w 2000 roku, on za niego nie odpowiadał. Jeżeli jest źle rozliczony, to powinny z tego być wyciągnięte jakiekolwiek wnioski, ale zachowanie burmistrza było może trochę emocjonalne, może pod wpływem tego, że naprawdę tutaj na tej sali próbował to łagodzić, ale naprawdę nie zrobił nic w kierunku, że coś postąpił źle. Przynajmniej takie jest moje odczucie.
No właśnie, ale czy w takiej sytuacji patowej, czy po prostu czy to nie jest sentyment, tylko utrzymanie klubu, 90-letniego klubu, czy nie powinien w ogóle całkowicie nowy twór powstać na nowych zasadach zupełnie, gdzie będzie zupełnie inne zarządzanie, inne finansowanie?
No właśnie były propozycje na tej sali też od członków stowarzyszenia, żeby wyprowadzić sekcję piłki ręcznej jako oddzielny twór, utworzyć coś innego. Niestety stowarzyszenie na to się nie zgodziło, bo wniosek w ogóle nie podszedł pod głosowanie. Sytuacja wyglądała tak, że wiadomo, że pieniądze, które daje Urząd Miasta w tym momencie są już w jakiś sposób rozdysponowane, bo piłka nożna musi dokończyć sezon, musi się zamknąć rok. Ale żeby utworzyć Stowarzyszenie Piłki Ręcznej od nowa, można to było robić od początku następnego roku, 2012, i zgłosić drużynę w trzeciej lidze i zacząć od nowa, ponieważ zawodników bocheńskich nam nie brakuje, a z tego co się orientuję, tych, którzy zostali po dawnym BKS Stalprodukt i nie znaleźli klubów, chętnie by nam pomogli. Jestem z nimi między innymi po rozmowie i wiem, że na pewno by tak zrobili.
No ale do tego, żeby stworzyć niezależny byt piłki ręcznej w Bochni, nie potrzeba w tej chwili zgody zarządu. Piłki ręcznej w Bochni w tym momencie nie ma i można zawiązać niezależny byt, który jakby można by całkowicie stworzyć od zera.
Żeby utworzyć stowarzyszenie, potrzebne jest 15 podpisów, ale każdy z członków stowarzyszenia zawsze myśli o tym, że jednak ten BKS ma jakieś tradycje i nie po to on istniał 90 lat, żeby nagle go brakło na mapie miasta, znaczy na mapie Polski w ogóle i Małopolski, bo to jest niestety najbardziej przykre w tym, co się dzisiaj stało.
No ale to dalej jest sentyment.
No sentyment zawsze będzie, bo prawda jest taka, że ci ludzie, którzy tu byli w większości, byli zawsze zawodnikami, członkami tego klubu i poświęcili tyle zdrowia i tyle czasu, że naprawdę było wszystko ok. Nagle nie wiadomo, co się stało. Dla mnie, byłego zawodnika też, to jest naprawdę nie do pomyślenia.